I hejka, witajcie w piątek. Także dzisiaj mamy piątek i zaczniemy sobie od przygotowania kotletów z cukinii i kaszy jaglanej. Także zaczynamy od tego. Cukinii nie obieramy, tylko ją porządnie myjemy. Ona jest tak z mojego ogródka, więc tutaj bez żadnych obaw. Ale jeżeli nie chcecie ze skórą, to oczywiście możecie sobie ją obrać. Ona jest młoda, więc ja daję ze skórą. Wyciągam tylko gniazda nasienne. Trzeba ją zetrzeć na tarce jarzynowej. Trochę posolić, żeby puściła sok. Marchewkę, jedną cebulę również ścieramy na tarce jarzynowej. Tutaj mam przygotowany też koperek i natkę pietruszki, które należy oczywiście opłukać i drobno posiekać. Do tego mamy 2 jajka, kaszę jaglaną, 1/3 szklanki suchej. Gotujemy oczywiście do wchłonięcia płynu i studzimy. I będziemy potrzebowali również bułkę tartą i do farszu, i do panierki oraz sól i pieprz czarny, ziołowy albo biały, to już w zależności od tego, jakiego używacie. Dobra, także zaczynam od ścierania cukinii. I cukinia, tak jak widzicie, jest starta. Trochę ją posoliłam, wymieszałam, teraz czekamy, aż puści sok. I w międzyczasie zetrę sobie oczywiście marchewkę, cebulę, posiekam sobie koperek i natkę pietruszki, także to robię w międzyczasie. I teraz, tak jak widzicie, cukinia puściła sok, więc należy ją odcisnąć. Tutaj sobie już posiekałam czosnek, bo nie wiem, czy Wam powiedziałam, że ząbek czosnku też, także mam posiekany ząbek czosnku, koperek i natkę pietruszki. A tutaj starłam te wszystkie moje marchewki. Moje marchewki są małe, dlatego była ich taka trochę większa ilość, ale ogólnie to jedną dużą marchewkę potrzebujemy. I cebulę, 1/4 takiej większej. No albo tak jak widzieliście, moja taka była nie za duża, więc starłam całą tą cebulę. Dobra, także teraz zabieram się za odciskanie tej cukinii i zaraz przechodzimy do następnego etapu. I tak jak widzicie, cukinia już jest odciśnięta. Teraz dodajemy sobie marchewkę z cebulą. Czosnek, tak z łyżkę koperku. Koperku to nawet możemy dać całość. I z łyżkę natki pietruszki. Oczywiście kaszę jaglaną.
Kaszę jaglaną. 3 łyżki bułki tartej. Sól, chociaż było solona cukinia, ale troszeczkę można posolić. I dam pieprz ziołowy. I dam pieprz biały. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. Teraz dodam sobie te 2 jajka. I musimy wszystko wyrobić tak jak na kotlety mielone. Także wyrabiamy. Ok, i będziemy robić takie kotlety i obtaczać je w bułce tartej i smażyć albo na oleju, albo na maśle klarowanym. Także ja teraz już myję rękę i bierzemy się za smażenie.
I smażymy nasze kotlety, powiedzmy mielono-cukiniowe, z obu stron na złoty kolor, oczywiście po obtoczeniu w bułce tartej. I nasze kotlety z cukinii i kaszy jaglanej prezentują się tak. Tutaj oczywiście jest porcyjka dla mnie. I możecie sobie do nich zrobić sos, nie wiem, pieczarkowy albo kurkowy, bo teraz jest kurkowy, albo mięsny, jeżeli jesteście, wiecie, mięsożerni, że tak brzydko powiem, to może być też i mięsny, albo po prostu z keczupem, bo ja sobie zaraz poleję chyba keczupem, albo sos pomidorowy po prostu zrobić. I do tego mam mizerię, bo dzisiaj jest również gorąco, więc nic innego nie wchodzi, jak tylko takie właśnie chłodne dania. Jakieś takie lekkie, chłodne dania najlepsze by były. Także ja zajadam, zaraz Wam w ogóle powiem, czy dobre, ale tutaj Julka mówi, że są dobre.
Dobra.
Więc jeżeli smakują, to jest ok. Teraz jeszcze ja sobie spróbuję, żeby nie było, że nie było degustacji. W środku prezentują się tak, także myślę, że są usmażone. Antek też powiedzmy zajada, ale Antka to jest tak wszystko teraz w gorące dni, powiedzmy. No. I powiem Wam, że są bardzo, bardzo dobre. Także polecam naprawdę z sosem jakimś możecie sobie zrobić, a jak nie, to tak jak ja, sotę albo po prostu wziąć ketchup, sos pomidorowy i danie obiadowe macie gotowe. Także smacznego wszystkim życzę oczywiście.
I witajcie ponownie, tym razem już po obiedzie i po zrobieniu nawet ogórków. Także ogórków jeszcze zrobiłam, tutaj mam 3 takie mniejsze słoiki litrowe i jeden taki większy, on chyba ma 1,5 litra, także zrobiłam, spodziewałam się na więcej i powiem Wam, że naszykowałam sobie 10, w sumie to 11 tych słoików, a tych ogórków mi wyszło tylko tyle. Tutaj mam jeszcze zaczęte, ale zabrakło mi wody. Wodę sobie już oczywiście zagotowałam, ale nie taki cały garnek, wiecie, tam 5 litrów, tylko po prostu w czajniku zagotowałam. Zaraz sobie zrobię wodę z solą, sobie rozpuszczę sól i podolewam do tych właśnie słoików, co mi zabrakło. I oto ja w całej okazałości już, oczywiście bez makijażu, bo jest strasznie gorąco, więc to nie ma sensu się po prostu malować, bo to i tak wszystko zcieknie ze mnie, także ja się nie maluję, jak jest tak gorąco, to się nie maluję, po prostu zrobiłam sobie tylko podmalowałam sobie rzęsy, no i te brwi sobie podmalowałam, żeby nie były takie, wiecie, blade, tylko żeby były zaznaczone brwi, że je mam. Dobra, także mamy już popołudnie, obiad żeście widzieli, były te placki, no w sumie to kotlety z cukinii, z kaszy jaglanej. Powiem Wam, że bardzo, bardzo dobre były, mi smakowały. A ja je już kiedyś robiłam. Julka też zjadła, Antek powiedzmy, że zjadł, ale jak jest tak gorąco, to Antek to i tak praktycznie dziubnie 2 razy i tyle antkowego jedzenia jest. A Mateusz miał oczywiście standardowo kotlety z fileta. I tyle jest właśnie jego jedzenia. Jeszcze przyszła wczoraj, bo wczoraj nie nagrywałam. Wczoraj właśnie nie nagrywałam, a wczoraj przyszła paczka i tu mucha mi jakaś wpadła okropnie wielka. Zaraz muszę ją, jak to Ola powiedziała, utłuc. Także ja też tłukę właśnie, tłukę te muchy. Wczoraj przyszła właśnie paczka od Joli, zaraz Wam pokażę, od Joli z moje rozdanie, które wygrałam, to zaraz Wam pokażę, od Joli z kanału Moja Rodzinka i ja, chyba tak to brzmi, zaraz jeszcze sprawdzę dokładnie, ale tak mi się właśnie wydaje. Oczywiście zaraz Wam powiem i tutaj Wam napiszę, jak się kanał nazywa do Joli. To oczywiście Was również bardzo serdecznie zapraszam do jej zwariowanej rodzinki. Jola ma dwoje dzieci, córkę i synka. Synek skończył teraz niedawno, chyba w piątek, o ile dobrze pamiętam, 4 latka i ma na imię Leo. A córka jest starsza, ma 6 albo 7 lat i ma na imię, muszę sobie przypomnieć, jak nie wiem, sobie przypomnę, Boże kochany, zapomniałam. Mąż to jest Adam, a mała się nazywa Joli. Czekajcie.
Właśnie, przypomniałam sobie Mija, bo ona ma na imię tak samo jak i Doriski, ta mała córka. Także Mija, Leo, Jola i Adam. Tak, to jest właśnie ich kanał. W sumie to chyba mąż występuje najmniej, tak samo jak zresztą jak i mój, bo mój to praktycznie wcale, Joli tam trochę występuje, mój to wcale nie występuje, ale to już wiecie. On nie chce, ja go nie zmuszam, no i tak to jest właśnie. Także Was bardzo serdecznie zapraszam do Joli na kanał Moja Rodzinka i ja. Na pewno się tak nazywa. Dobra, bo się trochę telepiecie. Zaraz Wam właśnie pokażę tą paczkę, która przyszła od Joli. Także już jestem, nie z kawą, tylko z wodą w kubku. I tutaj mam jeszcze kostki lodu, bo jest znowu okropielnie gorąco. Także woda z Wami, z lodem oczywiście. Jest okropielnie gorąco znowu. Ja tu Wam piszę, że czekam na burzę, a u Was przecież w Polsce i nie tylko w Polsce, bo w Belgii, a tu w Holandii teraz też czytałam, w Niemczech takie straszne powodzie macie z powodu tych ulew, a ja Wam tu piszę, że ja wyglądam burzy i deszczu. No to tak dla usprawiedliwienia swojego, no to tak, burzy to na pewno nie wyglądam. Oczywiście Wam wszystkim, których właśnie dotknęły te wszystkie zalewy, zalania, podtopienia, to oczywiście bardzo współczuję. No ja czekam na ten deszcz, bo jest naprawdę bardzo, bardzo sucho i bardzo gorąco. Ale nie na jakąś taką zlewę, którą tam była właśnie w Belgii. Wczoraj w nocy dostałam powiadomienie, tu chyba Ole oglądałam z kanału Podróżuję i filmuję, ale już mniejsza z tym, ale dostałam właśnie powiadomienie, że w Belgii właśnie takie straszne powodzie są i jakieś dzieci polskie na kolonii chyba były, gdzieś są i zostały odcięte od świata z powodu właśnie tej ulewy i ich chwilowa ewakuacja na chwilę nocną była niemożliwa z powodu właśnie zalanych dróg i nie wiem, czy mosty były pozrywane, już tak dokładnie się nie wczytywałam. No i dzisiaj właśnie dostałam też powiadomienie, że w Niemczech też takie straszne są, na południowym wschodzie straszne powodzie i tutaj właśnie Iza, która mieszka w Niemczech, też się jej pytałam, także mają powodzie, ale na szczęście Izy nie zalało. Izę oczywiście serdecznie pozdrawiam i bardzo dobrze, że ich nie zalało. Także no bardzo, bardzo to jest przykre właśnie, że ludzie giną z powodu tych wszystkich zalań i podtopień, jakie mają teraz miejsce na świecie. Nie wiem, ale to wszystko wiecie, że to wszystko przez tą ingerencję pewnie człowieka, dlatego ten klimat się tak zmienia i będą teraz takie właśnie dziwne anomalie pogodowe. U nas na szczęście takich burz ostrych nie ma tutaj w naszym rejonie. Wczoraj szła, ale nie doszła. Ja właśnie bardziej czekam na deszcz, bo jest bardzo sucho, a nie na tą burzę, ale to już dobra. O tym było właśnie tak dla wyjaśnienia. A teraz Wam już pokażę tą paczkę od Joli. Także paczka od Joli Prezentuje się tak, ona była wczoraj już otwarta, bo tutaj wiecie, sprawdzałam, czy nic nie jest uszkodzone, także paczka jest. I w tej paczce były też dwie czekolady, za które Joli również serdecznie dziękujemy. I te czekolady to możecie sobie wyobrazić, co się z nimi działo, jak one tutaj leciały do nas z Irlandii, więc doleciały takie bardzo mocno płynne, ale zostały przeze mnie wyprostowane i schowane do lodówki, więc teraz już można właśnie je prezentować. No i w sumie są już nagrane, więc można już je próbować, czy są właśnie dobre. Także dwie czekolady były. A oprócz tego wszystkiego również było. Tutaj mam właśnie to pudełeczko. Może sobie wyciągnę, tutaj wszystko będzie lepiej i nie będę już tutaj tak zaglądała. Poza tym, kto ogląda Jolę z mojej rodzinki i ja wam i tak to wszystko napiszę tutaj, to oczywiście wie, co było w rozdaniu. A kto nie ogląda, to Wam oczywiście pokażę. No i Was serdecznie oczywiście zapraszam do Joli na kanał. Więc tutaj były takie, chyba to jest balsam do ust. Jeden jest brzoskwiniowy, bo tu jest peach, także na pewno brzoskwinia. A drugi jest też jakiś Scented Lip Balm, to na pewno jest balsam do ust cytrynowy, bo tutaj mój podpowiadacz siedzi oczywiście. Podpowiadacz by chociaż rękę wystawił, pomachałby. Także o, siedzi, widzicie, siedzi obok. Nie wiem, czy się do tego dostanę, bo jest tak zapakowane. Ten bardzo ładnie cytrynowo pachnie i na pewno będziemy używać. Balsam do ust się zawsze przyda. A ten brzoskwiniowy? A brzoskwiniowy jeszcze ładnie pachnie. Takimi po prostu brzoskwiniami słodziutkimi. Także dwa balsamy do ust były. I ten cytrynowy. Kula do kąpieli. Tu jest zapakowana, bo to jest na pewno kula do kąpieli. Kula do kąpieli też bardzo ładnie pachnie. Co jest to kula? Bomba. To było. Oczywiście karteczka od Joli z serduszkami. Opaska. To wam się mogę nawet zaprezentować, chociaż ja w opaskach to wiecie, jak ja chodzę. O tak wyglądam w opasce z kartką na głowie. Także taka opaska. O matko, no to teraz to już naprawdę wyglądam. Dobra, już nie będę zakładała tej opaski, także opaska. To na pewno będzie Julka ją używała, bo wiecie, że ja nie mam takich długich włosów, to pewnie Julka będzie ją używać. Pędzel.
Produkt odpowiedni dla wegan, ale nie piszę do jakiego tego, ale to jest taki szeroki, szeroki pędzel. I jeszcze była właśnie ta torebka, nerka, czy nie wiem jak to nazwać, bo ona może być właśnie i w pasie, tak jak to Jola pokazywała, zapinana w pasie i może być też i na takim długim pasku, bo tutaj ma właśnie też i takie zapięcia, to już wiecie. Więc może być i jako torebka używana, i jako nerka. Także bardzo fajna jest. Ja takiej malutkiej torebeczki to nie mam aż tak malutkiej. Także na pewno mi się przyda. I w środku jest tylko taka jedna przegródka. I ona jest z Primarka. Także coś takiego. I w środku były właśnie jeszcze rzęski. Ja rzęsek nigdy nie używałam, także nie wiem, czy bym miała nawet pojęcie, jak je przykleić sobie do powieki, ale są takie właśnie komplet, podwójny komplet rzęsek. I paletka. Paletka jest, to jest paletka cieni, jest też rozświetlacz i róż. Także paletka jest bardzo, bardzo ładna. I powiem Wam, że tutaj już oczywiście macałam sobie palcem i jest naprawdę bardzo intensywne są te kolory. Bardzo intensywne. No nie wiem, czy będziecie widzieć, ale takie naprawdę bardzo intensywne kolory są. Także paletka też jest bardzo fajna i bardzo serdecznie Joli dziękuję za to, że mogłam wziąć udział w rozdaniu, bo ja powiem Wam, że jakoś tak w rozdaniu to nie zawsze biorę udział. Dopiero chyba wzięłam w dwóch rozdaniach u Marty, gdzie wygrałam właśnie u Marty, no i teraz u Joli wygrałam. I to chyba są całe moje udziały w rozdaniach, w jakich ja biorę. Dobra, także to Wam pokazałam przesyłkę. Dzisiaj jeszcze muszę spakować Mateusza, bo Mateusz jutro jedzie do cioci do Lublina na parę dni. Także muszę Mateusza spakować. I co jeszcze dzisiaj na pewno muszę sobie umyć podłogi, bo jutro właśnie jesteśmy, jutro jest sobota i właśnie Beata zaprosiła nas na wieczór. Także będziemy wywozić Mateusza na wieczór do Lublina i mamy jeszcze właśnie, zamówiła stolik i zaprosiła nas na pizzę. I także idziemy jutro wieczorem też i na pizzę, no i zostaje Mateusz oczywiście i jutro też będziemy na pokazie fontanny w Lublinie, ale to oczywiście jak się uda, to ja Wam to wszystko ponagrywam i Wam wszystko pokażę. Także to.
I już tutaj się, nie wiem, zebrali wkoło mnie, jakby nie wiem, co tutaj już było dawane, czy tego, jak wczoraj tę paczkę widzieli. I przydałoby się właśnie jeszcze pojechać do jakiegoś... Tak, moja rodzinka i ja i właśnie dodała powiadomienie, że już nowy filmik się pojawił, także Jola już dodała nowy filmik. Jak ja z Wami rozmawiam, to już jest nowy filmik Joli, moja rodzinka i ja, u niej na kanale. Dobrze, to i muszę sobie dzisiaj jeszcze posprzątać i tyle. A jutro właśnie jedziemy do Lublina i zobaczymy, jak to będzie dalej. A co ja wam jeszcze mówiłam? To, że przydałoby się do jakiegoś sklepu pojechać, bo nawet chleba u nas w domu nie ma tak naprawdę, także nie wiem, czy mi się chce, czy mi się nie chce, no ale nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro pojadę, ale pieczywa właśnie nie mamy w domu. Dobra, ja muszę się teraz zorientować, co oni tutaj tak stanęli nade mną i co oni chcą i najwyżej później się z Wami jeszcze połączę. A na razie się rozłączam, paczkę Wam pokazałam, ogórki Wam pokazałam, obiad mam nagrany, także tak. Dobra, teraz Wam pokażę, jak to wygląda, jak się oszczędza pieniądze i wysyła się Julkę do sklepu. Dałam jej 16 zł. Kupiła tak, 3 lody ekipy. Jednego zjadła po drodze, tutaj Meluśka chodzi. A że miała dobre serce, to chłopakom przywiozła też te lody, więc lody ekipy u nas kosztują po 2 zł.
To jest zwyczajne.
I to jeszcze Wam pokażę, co kupiła więcej. Kazałam jej kupić śmietanę, także kupiła śmietanę. Kupiła jeden chleb, bo tego żeśmy nie mieli, także jeden chleb. I kupiła wędlinę. Taką sopocką, z groszka. Także jest z groszka i okej. Pomidory, ogórki, to wiecie, że ja mam swoje ogórki. Pomidory też zaczynają mi się mieć swoje takie trochę, wiecie, mizerne mam te pomidory, ale coś tam jest, a poza tym mam jeszcze te z groszka, także wiecie. Także wiecie. No i te moje włosy, które mnie denerwują, muszę sobie właśnie je podpinać albo coś. Dobra, także zakupy żeście widzieli i ja się do sklepu chwilowo nie wybieram, właśnie wolę wysłać Julkę, a tam tak jeszcze te placki stoją, bo żeśmy wszystkich nie zjedli. Wolę wysłać właśnie o tak Julkę do sklepu, nie wiem, po parę rzeczy, aniżeli sama jechać, a Julka, wiecie, lubi jeździć rowerem, więc bardzo chętnie się przejedzie. A na jakieś takie większe zakupy to się udam jakoś po niedzieli. Dobra, biorę się za to mycie podłóg i za co? I za tego Mateusza pakowanie. I później się do Was jeszcze odezwę, a jak się nie odezwę, to przyjdę się na pewno z Wami pożegnać i tak się patrzę, co tam stoi na tym stole, to czarne. Ale to zaraz sobie zobaczę, bo tak wiecie, w podglądzie to nie bardzo się widzi. Dobra, także to już nieważne.